Dzisiejszy model współpracy nie sprowadza się do dedykowania produktów do dystrybutora i tak naprawdę zapominania. Tak? Dzisiejszy model biznesu sprowadza się do partnerstwa. Tylko w partnerstwie na poziomie dystrybutor, producent bądź kolejny kanał dystrybucji, jak sklepy i tak dalej, możemy przy wspólnej pracy tych wszystkich kanałów, synergii tych działań, możemy wypracować wspólny kompromis, wspólną strategię, która najszerzej dotrze do klienta i w pełni odpowie na jego potrzeby i na jego oczekiwania względem produktu, marki czy zaspokojenia potrzeb.
Trzeba to nazwać i podkreślić, że to jest partnerstwo i do tego dążymy. A w żaden inny sposób ja sobie nie wyobrażam, żeby to nie było w ten sposób, żebyśmy mogli współpracować z naszymi partnerami w sposób inny niż na zasadzie partnerstwa. A mamy pewne mechanizmy, na którym możemy naciskać, na przykład na zmianę podejścia klienta, naszego dystrybutora do rynku, tak, ale generalnie zawsze jest to nasze partnerskie podejście i zawsze jest to, staramy się znaleźć w tym sytuację win-win. Chodzi o to, żebyśmy na samym końcu, żebyśmy my trochę nie byli zadowoleni i dystrybutor trochę niezadowoleni, ale w gruncie rzeczy, żeby nasze udziały w rynku i przede wszystkim pieniądze rosły z wdrażanych projektów.
Ja powiem tak, od początku bardzo dbamy o to, żeby to była partnerska współpraca. Partnerska, czyli to, na czym najbardziej nam zależy, to jest długofalowa. Zależy nam mocno na tym, żeby to były stabilne i na wysokim poziomie jakości dostawy, żeby to były długoletnie formy współpracy i żeby była dobra relacja ceny do jakości. To są trzy podstawowe warunki, na których bazujemy. Te relacje budujemy od początku. Budujemy z najmniejszymi gospodarstwami, które dzięki takiej właśnie sile dużego dystrybutora mogą rozwijać się z nami, mogą inwestować chociażby w nowe technologie, mogą rozwijać się, mogą poszerzać swój asortyment.
I jak w każdym takim systemie dystrybucji po prostu to muszą być bardzo partnerskie relacje. Inaczej po prostu nie można sobie na to pozwolić. Z jednej strony żaden z producentów nie ma takiej pozycji zbliżonej do dominującej, że może narzucić swoją wolę. Z drugiej strony my chcemy te produkcje sprzedawać, a więc z drugiej strony potrzebujemy też partnerskiego podejścia dystrybutorów. Dystrybutorzy bez producentów no też nie mają coś, czego dystrybuować, a więc no, jedyne słowo, które można to jasno określić i w tą stronę, które idzie, to po prostu jest partnerstwo. Jest to partnerstwo oczywiście biznesowe, oparte o biznesowe relacje, które w niektórych przypadkach mogą być lepsze, w niektórych przypadkach mogą być troszeczkę trudniejsze, ale ciągle to po prostu oparte o to partnerstwo biznesowe. Ani jedną, ani drugiej stronie niczego nie można wymusić.
Nasz model współpracy od samego początku opiera się na takich relacjach bardzo partnerskich, natomiast partnerskich, ale opartych o biznes. Od pierwszej umowy handlowej Te relacje są bardzo, bardzo ważne i one wpływają na biznes. Dla nas relacje biznesowe, to co jakby partnerskie oparte na biznes są ważne, natomiast my bardzo często spotykamy się z dystrybutorami, rozmawiamy, omawiamy strategię tego, żeby co zrobić wspólnie, tak? Tworzymy różnego rodzaju wspólne projekty biznesowe, tak? Tak żeby ten biznes był jak najbardziej korzystny dla nas. Często ci dystrybutorzy to są firmy, które są w naszym regionie. To my wspólnie razem tworzymy handel w naszym województwie, w naszych województwach i jakby w bardzo dużym stopniu wpływamy na to, co się dzieje, tak? Ogólnie w rynku. Często to są spotkania bardzo również merytoryczne, ale też również takie integrujące. Spotykamy się, organizując wspólne targi, gdzie zapraszamy bardzo dużą ilość producentów, gdzie producenci mogą wystawić swoją ofertę w oparciu właśnie o dostawy od dystrybutorów.
Dzisiejszy model współpracy to już trochę się zmieniło przez ostatnie lata. To jest to model jak najbardziej partnerski. Ci najlepsi dystrybutorzy, ale myślę, że także najlepsi producenci już kilka lat temu zrozumieli, że tylko taki model, który właśnie adresuje potrzeby i oczekiwania obydwu stron, ma szansę powodzenia i kończy się na rynku sukcesem. Mamy pewnie też wiele firm, które wszyscy znamy, które takiego modelu opartego właśnie na partnerstwie nie poszanowały i dzisiaj płacą za to lub już też zapłaciły bardzo wysoką, czasem najwyższą cenę.